Witajcie, moi drodzy uczniowie. Dzisiaj chcę zaprezentować Wam słynny utwór Piraci z Karaibów w moim własnym opracowaniu, ponieważ wiem, że ten utwór jest marzeniem wielu z Was. Na moim kanale na YouTubie zamieszczony jest w całości. Tam jest taka playlista Czary z gitary i tam jest w tej playliście taka seria Znane, ładne i łatwe. Tam kawałek po kawałeczku, aż w 5 odcinkach pokazuję, jak zagrać tą wersję, którą za chwilę Wam zaprezentuję. Jest to wersja dosyć prosta, specjalnie zrobiona dla uczniów, dla moich początkujących uczniów, ale to wcale nie znaczy, że brzydko brzmi, o czym się za chwilę przekonacie. Tonacja A-moll. Zachęcam Was do próbowania, ponieważ jest to naprawdę znana i lubiana melodia. Moi drodzy, tak to może zabrzmieć. Ja oczywiście celowo zagrałem to w dosyć szybkim tempie. Można to zagrać wolniej. Ja wiem, że to fajnie brzmi, ale zagranie tego w takim tempie wymaga naprawdę, naprawdę ćwiczenia. Czego Wam oczywiście życzę, bo przecież nie mówię, że to jest nieosiągalne, jak najbardziej. Życzę powodzenia i do zobaczenia na następnych nagraniach. Pan od gitary.